Cześć, witaj ponownie. Tym razem krótki film z wynikami finansowymi C D Projektu. Spółka C D Projekt Red podała dzisiaj wyniki finansowe za pierwszy kwartał tego roku. Wyniki są poniżej oczekiwań analityków, jeśli porównywać z konsensusem P A P u, Polskiej Agencji Prasowej. Konsensus tworzony jest na podstawie prognoz biur maklerskich zebranych wcześniej przez P A P. Piotr Nielubowicz, który jest członkiem zarządu C D Projektu oraz dyrektorem finansowym, podzielił się swoim komentarzem co do wyników pierwszego kwartału na kanale YouTube Relacji Inwestorskich C D Projektu.
Dzień dobry. W pierwszym kwartale bieżącego roku, zgodnie z zapowiedziami, skupialiśmy się na poprawie rozgrywki Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Gra otrzymała w tym roku dwa duże patche oraz trzy hotfixy. Wprowadzane na przestrzeni ostatnich miesięcy aktualizacje dały zauważalny efekt. Oczywiście duża część zespołu nadal pracuje nad tym, by gracze mogli czerpać jeszcze większą przyjemność z gry, niezależnie od platformy, na której grają. Ważną kwestią, nad którą pracowaliśmy na początku bieżącego roku, było również ukończenie i przedstawienie aktualizacji strategii na najbliższe lata. Nakreślone przez nas strategiczne kierunki rozwoju mają na celu usprawnienie działalności grupy i wzmocnienie jej potencjału, między innymi poprzez dalszy rozwój posiadanych marek. Chcemy, by wpisały się one na stałe do świadomości graczy, co udało nam się uczynić z grami z wiedźmińskiego uniwersum. W maju świętowaliśmy dziesięciolecie Wiedźmina dwa oraz szóste urodziny Wiedźmina trzy. Również w maju ogłosiliśmy, że Wojna Krwi Wiedźmińskiej opowieści zadebiutuje w czerwcu na urządzeniach z systemem Android. G O G, poza dalszym powiększaniem katalogu dostępnych gier, ogłosił w marcu udostępnienie czterech tytułów wiedźmińskich, w tym wspomnianych przed chwilą Wiedźmina dwa i trzy, w usłudze Nvidia GeForce Now, dzięki jej integracji z aplikacją G O G Galaxy. To kolejny etap współpracy G O G z Nvidia, zapoczątkowanej przy okazji premiery Cyberpunka w grudniu ubiegłego roku. Jeśli chodzi o stronę finansową naszej działalności, w pierwszych trzech miesiącach tego roku osiągnęliśmy sto dziewięćdziesiąt osiem milionów złotych skonsolidowanych przychodów, do czego w głównej mierze przyczyniła się sprzedaż Cyberpunka oraz Wiedźmina trzy. Zysk netto grupy wyniósł w omawianym okresie trzydzieści dwa miliony złotych. Niższa niż zwykle rentowność netto jest efektem między innymi rozpoczętej amortyzacji Cyberpunka oraz prowadzonych prac nad aktualizacjami do Cyberpunka. Wydatki na nie zaliczane są bezpośrednio w koszty bieżącego okresu, gdyż są związane z zakończonym już projektem i nie podlegają kapitalizacji. Jednocześnie pierwszy kwartał to okres rekordowych w naszej historii dodatnich przepływów gotówkowych. Saldo naszej gotówki, lokat bankowych i inwestycji w obligacje skarbowe wzrosło o ponad miliard złotych do poziomu miliarda dziewięciuset piętnastu milionów złotych. Taki poziom rezerw finansowych umożliwia nam wypłatę rekordowej dywidendy przy jednoczesnym zapewnieniu niezależności i możliwości dalszego rozwoju. Mówiąc o dywidendzie, przed kilkoma dniami walne zgromadzenie poparło rekomendacje zarządu i zadecydowało o wypłaceniu ponad pół miliarda złotych w formie dywidendy, która wyniesie pięć złotych na akcję i zostanie wypłacona w czerwcu.
Tymczasem kontynuujemy intensywne prace nad zapowiedzianymi na drugą połowę roku premierami. Zarówno Wiedźmin trzy, jak i Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem zostaną wydane w wersji wykorzystującej dodatkową moc konsol nowej generacji. Wcześniej swoją premierę planuje należące do grupy studio Spoko. Lokalizacyjna gra mobilna The Witcher Monster Slayer trafi do graczy już w lecie. To wszystko z mojej strony. Zapraszam do śledzenia naszej aktywności związanej z relacjami inwestorskimi w mediach społecznościowych oraz na stronie c d projekt kropka com. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.
Ok, więc inwestorzy będą oceniać wyniki w porównaniu z konsensusem. Grupa C D Projekt wypracowała sto dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześć miliona złotych przychodów, podczas gdy średnia prognoz analityków wynosiła dwieście trzydzieści osiem przecinek dwa miliona złotych. Dodatkowo przychody są tylko nieznacznie wyższe niż w analogicznym kwartale zeszłego roku, co jest rozczarowaniem, ponieważ pierwszy kwartał tego roku jest kwartałem bezpośrednio po premierze Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Z drugiej strony pierwszy kwartał zeszłego roku charakteryzował się dużą sprzedażą gier z serii Wiedźmin, ponieważ pod koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego roku Netflix wypuścił serial Wiedźmin, co sprawiło, że wielu fanów serialu zainteresowało się również grami C D Projektu. Zysk netto jest również poniżej oczekiwań, jest to trzydzieści dwa i pół miliona złotych. Co do sytuacji finansowej spółki, to jest ona bardzo dobra. Z końcem marca grupa miała dostępne łącznie jeden przecinek pięćdziesiąt pięć miliarda złotych gotówki oraz lokat bankowych o zapadalności powyżej trzech miesięcy, co jest o ponad osiemset milionów złotych więcej niż na koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Z tej kwoty pół miliarda zostanie za kilka dni wypłacone w postaci dywidendy. C D Projekt wypłaci pół miliarda złotych dywidendy w kwocie pięć złotych na jedną akcję spółki. Dzień dywidendy został ustalony na pierwszego czerwca, a dzień wypłaty dywidendy na ósmego czerwca. Więc jeśli jesteś akcjonariuszem, ósmego czerwca środki powinny być na Twoim koncie maklerskim. Księgowanie transakcji w Krajowym Depozycie Papierów Wartościowych jest według zasady T plus dwa. Oznacza to dzień zawarcia transakcji plus dwa dni robocze. Czyli ponieważ dzień dywidendy to pierwszego czerwca, wtorek, aby otrzymać dywidendy zgodnie z regułą T plus dwa, faktyczne nabycie prawa do zysku było według stanu rachunku po zamknięciu sesji dwudziestego ósmego maja, w piątek. Również w tym dniu nastąpiło tak zwane odcięcie dywidendy, czyli automatyczne pomniejszenie kursu o kwotę dywidendy pięć złotych w tym przypadku. Skąd się to bierze? Odzwierciedla to fakt wypłaty gotówki dla akcjonariuszy. Spółka nie posiada już praw do tej gotówki, więc powinna być mniej wyceniana. Ok, ale w inwestowaniu liczy się przyszłość, więc na co będą zwracać uwagę inwestorzy? Będą teraz zwracać uwagę na wydanie gry na nową generację konsol. Gra będzie ponownie oceniana przez redakcję i dlatego ważne jest, żeby do tego czasu gra była poprawiona. Gra ciągle nie wróciła do sklepu Sony, więc to jest również coś, na co czekają akcjonariusze C D Projektu.
Netflix zamierza kontynuować kolejne serie serialu Wiedźmin, co powinno pomóc w sprzedaży gier z tej serii. Szczególnie że w przygotowaniu jest wersja na nowe generacje konsol. Spójrzmy na rejestr krótkich pozycji. Spółka jest najbardziej shortowaną pozycją na warszawskiej giełdzie. W pewnym momencie shortujący będą zamykać shorty i odkupywać akcje. Ale nikt nie wie, kiedy to nastąpi. Pewnie gdy pojawią się jakieś pozytywne wiadomości ze spółki. Dzisiaj przedstawiłem Ci wyniki finansowe C D Projektu za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Specjalnie dla Ciebie przygotowałem raport, w którym omawiam piętnaście spółek z branży sprzedaży online, branży e-commerce, który mam na swojej liście obserwacyjnej. Cztery spośród tych spółek posiadam w swoim portfelu inwestycyjnym. Pobierając ten e-book, dodatkowo zostaniesz zapisany lub zapisana do newslettera i będę Cię powiadamiał o nowych filmach na tym kanale YouTube. Więc masz kolejny powód do pobrania tego raportu. Link to inwestowanie dwa zero kropka p l ukośnik piętnaście. Link jest również w opisie do tego filmu. Ale jeśli interesuje Cię moja analiza długoterminowego potencjału spółki C D Projekt i porównanie z amerykańskimi spółkami Take-Two Interactive oraz Activision Blizzard, kliknij łapkę w górę. Jeśli ten film zdobędzie dwieście łapek w górę, nakręcę dla Ciebie kolejny film, w którym pokażę bardziej szczegółowe obliczenia potencjału tej firmy. Więc na co czekasz? Ten przycisk sam się nie kliknie. W tym filmie przedstawiłem swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Zawsze wykonaj odpowiednie analizy, zanim zainwestujesz w jakiekolwiek aktywa. A jeśli ten film dał Ci wartość i poszerzył Twoje zrozumienie tematu, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia od YouTube o nowym filmie na tym kanale. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Niech wzrosty będą z Tobą. Cześć!